Chciałbym, abyśmy dotknęli tematu Józefa, jego historii, przez co on musiał przechodzić. Jak została wypróbowana jego wiara, jego posłuszeństwo Bogu, jego zaufanie do Boga. Chciałbym teraz, abyśmy otworzyli list do Jakuba. Pewne teksty będziemy sobie otwierać, pewne ja będę po prostu cytował tak z pamięci, ale ten list, ten, ten werset możemy sobie otworzyć. List do Jakuba, pierwszy rozdział i dwunasty werset, strona tysiąc sto jedenaście. I tutaj czytamy takie słowa. Błogosławiony mąż, który wytrwa w próbie, bo gdy wytrzyma próbę, weźmie wieniec żywota obiecany Boga tym, którzy go miłują. Spójrzmy, że jest to pewna obietnica, ale z jednej strony też pewna informacja, że na życie chrześcijan będą przychodzić próby, że jest to wpisane na naszej drodze z Panem, że nasza wiara będzie wypróbowywana. W liście do Galacjan czytamy o tym, że każdy własny ciężar poniesie. Każdy z nas osobiście ma własną ścieżkę, ma własną drogę razem z Bogiem. Każdy z nas ma różne doświadczenia i każdy swój własny ciężar poniesie. Cenę uczniostwa, podążania za Chrystusem. Apostoł Paweł w swoich listach opisywał o ludziach, którzy niestety, kierując swoją uwagę nie na Boga, ale na pewne przyziemne rzeczy, nie wytrzymują próby wiary. Również apostoł Paweł, Paweł zwraca uwagę, że ta próba wiary, ona przychodzi w naszym życiu. I wielu z, z osób niestety nie wytrzymują tej próby. Właściwie każda próba doświadczająca naszej wiary, naszą wiarę jest e, taką walką o naszą decyzję. Co my zrobimy? Czy wybieramy Pana, czy idziemy okrężną drogą bez Niego? I właśnie nawet psalmista Dawid często zwracał na to uwagę w swoich psalmach. I taki piękny psalm czytamy sto trzydziesty dziewiąty i tam wersety dwudziesty trzeci i dwudziesty czwarty, gdzie on kieruje w takiej modlitwie do Boga takie słowa. Badaj mnie, Boże, i poznaj serce moje. Doświadcz mnie i poznaj myśli moje. I zobacz, czy nie kroczę drogą zagłady, a prowadź mnie drogą odwieczną. A Dawid Miał taką pra- takie pragnienie, taką prośbę do Boga, żeby badał go, żeby doświadczał go, żeby sprawdzał, czy idzie drogą dobrą, drogą zba- tą drogą odwieczną, tą zbawienia, a nie zagłady. W tych próbach, jakiekolwiek by przychodziły na nasze życie, taką postawę, taka postawa jest złotem. Kiedy wciąż pytamy się Pana, co się dzieje w naszym życiu, czy idziemy drogą dobrą. Jest to pewien klucz również do tego, aby przejść przez te wszystkie próby. Dobrze, chciałbym, abyśmy teraz przeszli do historii Józefa. Józef jako młody chłopiec, syn Jakuba, Izraela, jest to przednajmłodszy syn jego, umiłowany, ojciec bardzo go kochał, w szczególny sposób był to pierworodny z jego żony Rebeki, którą najbardziej miłował, najbardziej kochał. No i tak się stało niestety, że Jakub, który okazywał taką większą uwagę temu jednemu dziecku, sprawił w pewien sposób, że pewna nienawiść pojawiła się do niego wśród jego braci. Otwórzmy Księgę Rodzaju, trzydziesty siódmy rozdział. Księgę Rodzaju, trzydziesty siódmy rozdział, pierwsza Księga Mojżeszowa inaczej, trzydziesty siódmy rozdział i werset tutaj, może na chwilę tutaj się zatrzymamy. I jest tutaj powiedziane o tym, że Józef otrzymał pewne sny. Pierwszy sen dotyczył tych snopów, które, jedenaście snopów, które pokłaniało się temu jednemu snopowi, który był wywyższony. Później Józef miał sen dotyczący tego, że słońce i księżyc i jedenaście gwiazd kłaniają się mu. To jeszcze bardziej rozwścieczyło jego braci, jego rodzinę. Jak on może tak mówić? Oczywiście zachowanie Józefa od jego młodości nie do końca było przykładne. W pewien sposób on mógł lekceważyć swoich braci, w pewien sposób pysznić się, co prowokowało. Ale Pan Bóg miał pewien plan. Miał pewną drogę dla niego. Miał pewien plan ratunku dla całego, całej rodziny, całego poko- całych pokoleń właśnie z domu Jakuba.
Co się dzieje? Wiemy, że jego bracia, widząc to wszystko, nienawidząc go, postanowili go zabić. Ruben, i najstarszy brat, wstawił się za nim, no nie zabijajmy chłopca, mówi. No dobrze, wsadzili go do studni. Następnie czytamy o tym, że wpadli na pomysł, widząc karawany Ismaelitów, że sprzedadzą Józefa. No fajnie, po co go zabijać? Nie podnośmy ręki, faktycznie sprzedajmy go, chociaż jakiś pożytek z tego będzie. I sprzedali go jako niewolnika Ismaelitom, którzy go odsprzedali do Potyfara, gdzie kupił go Potyfar. No właśnie, i zobaczmy. Dziecko Boże, ten młody chłopaczek, który słyszał od ojca o wielkim Bogu, Bogu jego dziadka, jego pradziadka, staje w bardzo trudnej okoliczności. Jego wiara zostaje wypróbowana. To była decyzja, co on w tej chwili zrobi. Czy pozostanie wierny Bogu, czy będzie złorzeczył, czy będzie mieć żal do Boga, czy będzie oskarżał Boga, czy będzie kłócił się z Bogiem. To był czas, kiedy miało się okazać w pewien sposób też, czy Józef będzie wierny Bogu. Zobaczmy, przychodzi nieszczęście. Zostaje sprzedany, odłączony. On miał około siedemnastu lat wtedy. Był jeszcze małym, takim, no małym, no chłopcem był. Niedoświadczony. Ale on zapamiętał i pamiętał o Bogu, który ratował jego przodków, który był z nim. I kiedy Józef dostaje się właśnie do tej niewoli, jest, służy na dworze Potyfara, jest tam napisane o tym, że co? Że Pan mu błogosławił we wszystkim, był z nim. I tutaj werset, może mogę przeczytać, to jest werset trzydziesty dziewiąty rozdział i werset drugi i czwarty. A potem był, a Pan był z Józefem, także wiodło mu się dobrze i przybywał w domu pana swego Egipcjanina. Pan jego widział, iż Bóg był z nim i sprawia, iż we wszystkim, co czyni, ma powodzenie. Józef zdobył jego życzliwość i służył mu. Powołał go więc na zarządcę domu swego i powierzył mu całe swoje mienie. Zobaczmy, wytrwałość i wierność Bogu pozwoliła na to, że Pan był dalej z Józefem. Józef przeszedł przez pierwszą próbę, przez pierwszy etap swojej próby.
To była próba zaufania. Czy on w trudnym momencie, tam gdzie mógł powiedzieć, Boga nie ma ze mną, Bóg mnie porzucił, Boga może w ogóle nie ma. Ale on pozostał wierny i Bóg bardzo szybko dał mu odpowiedź, że jest z nim i będzie mu błogosławić. W Biblii, w Księdze Psalmów jest taki tekst. Wiele nieszczęść spotyka sprawiedliwego, ale Pan wyzwala go ze wszystkich. Zobaczmy, ten tekst mówi, że jest to co, jakiś, jakiegoś rodzaju szczęście w nieszczęściu. Józef, będąc w bardzo problematycznym położeniu, trudnym, otrzymuje radość, szczęście. Bóg jest z nim, błogosławi mu. I właściwie te wersety, dla te słowa, myślę, że dla Józefa były najważniejsze, że Pan był z nim i on mógł iść dalej, kontynuować swoją drogę. Następnie szatan próbował zniszczyć Józefa i posyła mu kolejną próbę. Próbę wierności, posłuszeństwa. Czy będzie posłuszny Bogu i zachowywać przykazania? Wiemy o tym, że żona Potyfara próbowała skłonić go do grzechu, by z nią spał, by zdradził w pewien sposób Boga i właśnie swojego Pana, czyli Potyfara. I on, Józef mówił, jakże bym mógł więc popełnić tak wielką niegodziwość i zgrzeszyć przeciwko Bogu. Dla Józefa Bóg był najważniejszy. Mimo to, że jego życie nie było najlepszym, najwspanialszym, nie może, może tak sobie nie zaplanował tego, ale Bóg był z nim. I właśnie co dalej się dzieje? Co on otrzymuje za tą wierność Bogu? Co otrzymał? Za bycie wiernym Bogu, powiedzmy sobie. No znacie tę historię na pewno. Co otrzymał? No więzienie otrzymał. Poszedł do więzienia. Niestety, no poszedł do więzienia. Czy tak Bóg nagradza swoich wiernych? Gdzie był Bóg wtedy? Dlaczego Bóg nie obronił go? Dlaczego Bóg pozwolił na to, żeby on poszedł do więzienia? Jeszcze na tym dworze pana swojego Potyfara jeszcze miał tam dobrze, no miał co jeść, wszystko było w porządku, czysty, służył, szanowany był już.
A tutaj schodzi do jakichś lochów, do więzienia, gdzie jest jęk, brud, może szczury tam biegają. Nie myślę, że o więźniów w Egipcie dbano. Ale również tam w więzieniu widzimy błogosławieństwo Boże, że kolejny raz Józef nie ma żalu do Boga, nie kłóci się. Przyjmuje wolę Bożą, przyjmuje tą drogę, jaką, w jakiej stoi. I ze wszystkich sił stara się być wierny Bogu. Józef mógł mieć żal do Boga, mógł się z nim kłócić. Boże, dlaczego? Za co? Przecież byłem Ci wierny. Ale Józef w taki sposób nie podchodzi. Wiecie, wiemy, ja pewien w swoim życiu doświadczyłem pe- pewnej rzeczy, że nigdy nie kłóćmy się z Panem. Pan Bóg odpowiada na nasze modlitwy w tych kłótniach naszych, ale one nie są na naszą korzyść. Jedynie pokorna postawa i przyjęcie sytuacji, w jakiej jesteśmy i dziękczynienie Bogu zabezpiecza nas przed zejściem z Bożej drogi. Józef, będąc w tym więzieniu, otwórzmy czterdziesty rozdział. Jak on się tam zachowuje? Zobaczmy jego usposobienie, jego postawę. Szósty i siódmy werset. A gdy przyszedł do nich Józef rano, spostrzegł, że byli zmartwieni. To jest mowa o więźniach. On stał się tam takim przełożonym nad więźniami. Zapytał więc dworzan faraona, którzy z nim byli w więzieniu w domu Pana, mówiąc: dlaczego to macie dziś twarze ponure? Zobaczmy, Józef, co on tam robi? No co, powinien się smucić, gdzieś tam leżeć, tym schowany taki, żałować, biadać, tam narzekać. Nie, on przychodzi do tych ludzi, którzy i ogląda ich i widzi, że oni są zasmuceni i przychodzi ich pocieszyć. Znowu Józef ma szczęście w nieszczęściu. Bóg był z nim, gdzie również też jest tutaj to opisane. I teraz kolejny etap, trzecia próba, bo tutaj próby się nie skończyły. W rozdziale czterdziestym pierwszym i wersecie szesnastym czytamy o tym, że Józef Jakby sta- kiedy zostaje wywyższony, kiedy odpowiada królowi, faraonowi na ten sen, który miał i zostaje postawiony na wysokie stanowisko, znaczy jeszcze nie, ale tutaj jakby odpowiada królowi tak: nie w mojej to mocy, lecz Bóg udzielił faraonowi pomyślnej odpowiedzi. To jest dopiero, może to jest początek pewien próby, bo później wiemy o tym, że on zostaje wywyższony, jest drugi w królestwie, ma dostęp do wszystkich bogactw, zarządza wielkimi rzeczami i w pewien sposób to również było dla niego doświadczeniem. Ale on tutaj i w tym, w bogactwie i w szczęściu, tej radości takim, dzisiaj byśmy o tym powiedzieli, że szczęściu, pozostaje nadal wierny Panu. Wykonuje Jego wolę. Jest świadectwem dla tych ludzi, którzy tam żyją w Egipcie razem z Nim. Nie wyparł się Boga ani w trudnościach, ani w szczęściu, ani w powodzeniu. Nawet faraon mówi o nim, że przebywa w nim Duch Boży. Sam faraon zobaczył, że w tym człowieku było coś innego, inne usposobienie. I zobaczmy, że w naszym życiu nie wszystko rozumiemy, co dzieje się. Nie wiemy, dlaczego przychodzą na nas nieszczęścia, dlaczego urodziliśmy się może z pewnymi trudnościami, wadami. Dlaczego w naszym życiu przychodzą poważne problemy zdrowia, finansowe. Może nawet bezprawnie jesteśmy oskarżeni o pewne przestępstwo. Nie bezpodstawnie. Nieraz takie były. Szczególnie ludzie, którzy byli wierni Bogu, choćby w czasach komunistycznych, doznawali wielkich trudności, wielkich przeszkód. Byli torturowani, męczeni, prześladowano ich, nie dawano im żyć normalnie. I zobaczmy, przez to, że Józef był wierny w tym małym i w tym dużym, a szczególnie w tym małym, Pan w jednej chwili odmienił jego sytuację. Bóg miał plan dla niego, ale żeby Bóg mógł plan ten zrealizować, Józef musiał się mu poddać i nie było innej drogi. I w jednej chwili, w jeden dzień właściwie, z więźnia, który był e, tam zarośnięty, jest opisane, że musiał się ogolić, żeby stanąć przed królem. Był zaniedbany. W jeden dzień staje się drugi co do władzy w królestwie, co do władzy w Egipcie. W jeden dzień. Zobaczcie, zobaczmy, jak Pan Bóg może w jednej chwili odmienić nasz, naszą sytuację.
Wiele, wiele takich spraw problematycznych jest dla nas bez wyjścia, ale Bóg ma wyjście, o którym my nie wiemy. Możemy powiedzieć, takie zadać sobie pytanie, kto chciałby być na miejscu Józefa? Oczywiście, no fajnie można by to powiedzieć, kiedy on już był tam drugim w królestwie, nie? Ale kiedy on był sługą, kiedy był niesprawiedliwie potraktowany i wrzucony do więzienia, przez trzynaście lat tułał się jako ten, jakoby odrzucony, zapomniany. Ale Pan odmienił jego los. I tak często chcemy mieć te sukcesy w życiu. Tylko sukcesy. Ale Pan, aby, ale żeby mieć sukces, pewien, pewne błogosławieństwa, również trzeba przejść przez próby, które je poprzedzają. Bóg nie da nam ciężaru na nasze barki, które nas przygniecie. Józef musiał być przygotowany również do tej służby. Pycha w naszym sercu jest tak duża, że jakikolwiek sukces często nas niszczy. Bez poddania się Bogu możemy zejść w sukcesie z Bożej drogi. I właśnie jest taki piękny werset również w Księdze Przysłów, szesnasty rozdział i dziewiąty werset. Serce człowieka obmyśla jego drogę, lecz Pan kieruje jego krokami. My możemy obmyślać pewne drogi w naszym życiu, planować, ale Bóg ma lepszy plan. I Bóg zaprasza nas, abyśmy się poddali Jego planowi, aby On nas poprowadził, abyśmy nie walczyli z Nim, ale w dziękczynieniu i w poświęceniu położyli nasze życie w Jego ręce. Józef, gdyby nie przebaczył swoim braciom na samym początku, być może by w ogóle nie dotarł do tego momentu. Ale Józef przebaczył, zakopał swój uraz, zakopał swój gniew, który może gdzieś tam chciał się wybijać. Kiedy spotkał swoich braci, rozpłakał się, tęsknił za nimi. On im całkowicie przebaczył. Często nieprzebaczenie może być przeszkod- wielką przeszkodą na drodze w planie Bożym dla nas.
Widzimy, że Józef nie zamienił na nic swojej wierności Bogu. Nie zawiódł się na swoim Bogu. Pozostał wierny. I to wszystko, co go koszt- co kosztowało go, to właśnie zaufanie i wierność Bogu. Bez względu na okoliczności, bez względu na cierpienie, bez względu na emocje. W liście Piotra, pierwszym, pierwszym liście Piotra, drugim rozdziale i szóstym wersecie czytamy taką piękną obietnicę, która pojawia się w Starym Testamencie, w Izajaszu czytaliśmy ten tekst na, jako wstępny do kazania. I tu jest powiedziane tak: oto kładę na Syjonie kamień węgielny, wybrany, kosztowny, a kto weń wierzy, nie zawiedzie się. Księga Izajasza podaje nawet słowo, że jest to kamień wypróbowany. Ale na co bym chciał zwrócić uwagę, że jest to proroctwo, które zapowiada przyjście Chrystusa jako ten, który jest podstawą, podwaliną całej budowli Kościoła, całej wiary człowieka. Jest tu podana obietnica, że kto w Niego wierzy, w tą skałę, nie będzie zawstydzony, nie zawiedzie się. List do Rzymian tłumaczy, w liście do Rzymian mamy akcent na nie będzie zawstydzony. Ci, którzy ufają Panu, nie będą żałować, nie będą okryci wstydem, bo Bóg ma plan i Bóg prowadzi takich ludzi, którzy Mu ufają. W drugim, drugiej Księdze Kronik, dwudziestym rozdziale i dwudziestym wersecie czytamy takie słowa, gdzie Jehoszafat mówi do ludu: zawierzcie Panu, a ostaniecie się. Są to piękne słowa. Jehoszafat w momencie, kiedy stoją w, przed walką, mówi im: zawierzcie Panu, a ostaniecie się. Nie szukajcie w niczym ani w nikim innym ratunku. Zaufajcie Bogu, a ostaniecie się żywi. I później wiemy, jak Pan walczył za nich, jak Bóg wyprowadził ich z tej trudnej sytuacji. Dlatego pełne bezpieczeństwo, pomimo okoliczności, jest w zaufaniu Bogu. Otwórzmy jeszcze list Piotra, znowu pierwszy list Piotra, pierwszy rozdział i szósty i siódmy werset. Weselcie się z... Tak, poczekam chwilkę. Pierwszy list Piotra, szósty i siódmy werset.
Już tutaj kończymy, za chwilkę czas nam się kończy, ale weselcie się z tego, mimo że teraz na krótko, gdy trzeba, zasmucani bywacie różnorodnymi doświadczeniami, aby, ażeby wypróbowana wiara wasza okazała się cenniejsza niż znikome złoto w ogniu wypróbowane, ku chwale i czci i sławie, gdy się objawi Jezus Chrystus. Weselcie się z tego, że teraz na krótko przeżywacie trudne doświadczenia, ale te doświadczenia wypróbowują waszą wiarę, naszą wiarę. Byśmy mogli stanąć jako ci, którzy mogą oglądać Jezusa Chrystusa w Jego przyjściu. Kolejny werset, list do Hebrajczyków, drugi rozdział. Tutaj mamy takie również piękne obietnice. List do Hebrajczyków, drugi rozdział. I tutaj mamy mowę o naszej właśnie skale, na naszej wierze, w której nie mamy zawodu, nie zawiedziemy się. I jest tutaj tak powiedziane właśnie o Chrystusie. Werset, rozdział drugi, siedemnasty i osiemnasty werset. Dlatego musiał we wszystkim upodobnić się do braci, aby mógł zostać miłosiernym i wiernym arcykapłanem przed Bogiem dla przebłagania go za grzechy ludu. A że sam przeszedł przez cierpienia i próby, może dopomóc tym, którzy przez próby przechodzą. Chrystus jest naszym najlepszym pomocnikiem. W momencie, kiedy przechodzisz próbę, patrz na Chrystusa. Ufaj Jemu. Pamiętaj, pamiętajmy o tym, że Chrystus przeszedł przez wszystkie próby. On zniósł cierpienie, jakiego my w życiu nigdy nie doświadczymy. Pokusy, jakich my nigdy nie doświadczymy, ani nie doświadczaliśmy. Może dopomóc tym, którzy przez próby przechodzą. Jezus żyje dla nas, by nam pomóc, by nas przeprowadzić przez naszą drogę do Królestwa Bożego. Czwarty rozdział listu do Hebrajczyków. Piętnasty rozdział, czwarty rozdział, piętnasty werset i szesnasty. Nie mamy bowiem arcykapłana, który by nie mógł współczuć ze słabościami naszymi, lecz doświadczonego we wszystkim, podobnie jak my, z wyjątkiem grzechu. Przystąpmy tedy z ufną odwagą do tronu łaski, abyśmy dostąpili miłosierdzia i znaleźli łaskę ku pomocy w stosownej porze. Bóg zaprasza nas, że jedno, że mamy wspaniałego arcykapłana, który współczuje nam, który jest doświadczony we wszystkim. I Bóg mówi, i tutaj sługa Boży mówi o tym, żebyśmy przystąpili z odwagą do tronu łaski.
Żebyśmy się nie bali, żebyśmy nie podchodzili nieśmiało do Boga, że On nas odrzuci, że nas nie przyjmie. Mamy przystąpić śmiało do Chrystusa, a On nam, nas podniesie, On nas pomoże, nas pomoże. Pomoże nam przejść wiernie, służąc Jemu przy, w tej naszej drodze. Może trudności, może problemów, nieprostych spraw. Pokus. Tam jest łaska u tronu Bożego. Możemy znaleźć łaskę ku pomocy w stosownej porze. Pan przychodzi w odpowiednim momencie w naszym życiu z ratunkiem. Ale dla tych, którzy wytrwają przy Nim do ostatniej chwili, choćby mieli umrzeć, nie wyprą się Go, ani Go nie, nie porzucą. Jezus Chrystus żyje dzisiaj i prowadzi nas przez drogę do Królestwa Bożego. Wierzę, że każdy z nas obrał wąską drogę, która nie jest szeroka, nie jest prosta. Może nas wiele nieszczęść spotkać, ale Pan wyzwoli nas we wszystkich. Mamy tą obietnicę. Nie zapominajmy o tym. Nie wiemy, na jakim etapie prób jesteśmy w naszym życiu. Nie wiemy, co jeszcze przyjdzie. Ale pamiętajmy o tym, jak Pan nas prowadził wcześniej. I ufajmy Mu, bo On nas nie opuści. Jezus Chrystus oddał życie, żeby być nam bliski, żeby uczynić pokój z Bogiem, żeby nas prowadzić. Chwała niech będzie Jezusowi za Jego sług, którzy pozostali Mu wierni w najcięższych próbach i najcięższych doświadczeniach. I niech chwała będzie Bogu za to, że On odmienia nasze życie, nasz los w jednej chwili. Ma moc to uczynić. Bądźmy wierni Panu aż do śmierci, bo On obiecał. Bądź wierny aż do śmierci, a otrzymasz koronę żywota. Amen.